Cześć, witam. No i awaria w Zetorku. Słuchajcie, układ paliwowy. A dokładnie co się stało? Pompka klękła, nie tłoczy paliwa, tylko ręczna pompka. I słuchajcie, zrobiłem dzisiaj, nie wiem, niecały hektar pola uprawiałem. Tu jeszcze ogrody pouprawiałem u siebie, u znajomych. No i taki większy kawałek, miałem tam 80 arów. No i słuchajcie, tym zestawem fajnie się tym robi. Nawet bez wałka idzie. Jak się trafi w odpowiednią wilgotność gleby, to ładnie rozbija. No i co? I nie uwierzycie, ledwo skończyłem. Na koniec tu zostawiłem sobie ten ogródek, nie? Jak już wróciłem. I co? I zaczął mi tutaj się zapowietrzać, brakować paliwa już pod koniec roboty. Na szczęście już udało się to zrobić. No i stwierdziłem, że pompka klękła, słuchajcie, bo jak podpompujesz, to idzie. Popuściłem sobie tutaj, żeby sprawdzić to, jak silnik pracuje, popuściłem i idą tylko bańki, co nie? Więc albo zaworek się skleił któryś, albo coś, no i zobaczymy. Nie mam czasu na to, bo robota czeka, jeszcze muszę jechać w jedno miejsce. Muszę szybko wymienić tą pompkę, ale od razu sobie zrobię z filtrów. Mamy tutaj zestaw zetorowski filtrów. Taki i ten. I od razu zmienimy sobie tutaj filtry po zimie już. W zeszłym roku były zmieniane. Także, no i pompkę do zmiany, nie? Także biorę się za robotę i zaraz do Was wracam. Trzymajcie się, pa. Zdemontowałem już pompkę. No i słuchajcie, zatarła się. Albo sprężyna pękła. Widzicie, wcisem głębiej, ale nie wychodzi. Popychacz, więc tłoczek się pewnie zatarł, albo sprężyna pękła. No zobaczymy, będę rozbierał. Nie mam czasu teraz na zabawę z tym. To sobie tam kiedyś ogarniemy. Mam tutaj drugą pompkę, też oryginalną, i zakładamy ją. Także montuję ją tutaj, uzbrajam, zmieniam filtry dalej. Tutaj w tych zetorowskich pompach musicie pamiętać o tym, że jakby poziom oleju w baniaku, tutaj znaczy w regulatorze, w tym baniaczku, w obudowie, to jest co innego, a w sekcjach na wałku krzywkowym jest co innego. Widzicie, ja spuściłem teraz tutaj, bo spuszczamy olej od razu. Wymienimy sobie w pompie wtryskowej olej, bo jak już robię tutaj ten układ paliwowy, to chcę mieć to już w majorze z głowy. No a tutaj zobaczcie, w tym nam został. Widzicie? O, tu jeszcze jest olej. To też spuścimy sobie ten olej i nalejemy sobie świeżego dzisiaj. Od razu zmienimy. Zaraz tu popuszczę tą śrubkę i nam będzie ściekać tutaj. No, tutaj mamy taką brytwankę, zawsze sobie też przygotujcie jakąś brytwankę, jakiś pojemnik, żeby ten olej, ta ropa, wszystko tu ściekało, żeby nie szło to w tą trawę, w ziemię, wiadomo. Trzeba dbać o środowisko.
Czasami wiadomo, chlupnie coś ten, no to tego nie unikniemy, ale jak się tylko da, to łapiemy wszystko. No, także tu jeszcze odkręcę sobie śrubkę spustową z sekcji i no i tyle, no i co? I zakręcę pompkę tutaj i później jeszcze pójdę po olej, nalejemy oleju i będziemy skręcać, nie, do kupy. Dobrze, mamy już pozakładane wszystko. Filtry są zmienione, przykręcone, wszystko odpowietrzone już, pompka zmieniona, zasilająca też. Z tamtej przełożyłem, bo się okazało, że w tej ta pompka była felerna. No i odpowietrzony mam, słyszycie, jak zaworek puszcza. No. Dobra, spróbujemy go grechnąć. Zobaczymy. Nic nam tu nie kapie, nic nam się nie sączy. Ładnie mamy wszystko wyczyszczone. Dobra, to co, palimy. Zobaczymy. Cyk, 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 cyk. Luz i ogień. No elegancko, teraz pompka pompuje. Widzicie? O. O, teraz buzuje ładnie, a przedtem mi nie buzowała, zatarła się. No i to tak, widzicie, niespodzianki. Dobra, póki jest jeszcze ten, póki jest jeszcze widno, jadę, bo muszę jeszcze zrobić jeden temat. Jadę jeszcze tam w jedno miejsce. No, to jedziemy. To tyle. Folii wymiany filtrów. O, macie jeszcze pracę silnika na wolnych. Jak sobie cyka. Olej w pompie wymieniony. Ładnie cyka.
Poniżej 400, 300 gdzieś będzie. Wentylator można liczyć. Pięknie. Bajo.